Jak to trafisz, stary? Ja pierdzielę! Witam was bardzo serdecznie na Mistrzostwach Poprzeczek. Jest z nami Antoneiro, jest z nami Nadia?
Jest kurwiekiem!
Dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj robimy to, co kiedyś robiłem z Lotarem, czyli trafiamy w poprzeczkę i jak traficie w poprzeczkę, to rzucacie kostką.
Tego?
Tak. Nie kopiemy, prezes.
Dwa.
Wypadło ci dwa i robisz...
Tak jak moje IQ.
Tak, z tej linii zaczynamy i prezes, jak zrobisz dwa, to robisz dwa największe kroki, jakie możesz. Okej, gramy o hajs. Pierwsze miejsce 5 dych, drugie miejsce 2 dychy.
Trzeci dycha.
Dycha. Kto wyrzuci więcej na kostce, wygrywa. Pierwszy Antek. 4, 3, 4. 1. 4. Dogrywka.
Dlaczego?
1, okej.
Dobra.
Prezes drugi.
Jak rzuci jeden, no to... Nie wiadomo, może też rzuci jeden.
Nie rzuci. Antek umie. 4, okej. Antek pierwszy.
Szuka.
Pierwsza nie może być zwykła.
Nie umiem.
Pierwszą musicie albo rabona, albo lewa, albo przewrotka.
Kopam.
Pierwsza musi być kontentowa, pamiętajcie. No. Nie ma, mocniej. Teraz prezes. Prezes Neymarito.
O nie, brawo.
To nieźle. I Nadia. Oj! Nie ma. Antek. Haj. Inna próba. Teraz prezes.
Nie, ale za pierwszym...
Bez kamery ci lepiej wychodziło.
No, za pierwszym tyle od poprzeczki było.
No.
A rozkminiła moją taktykę, chciałem to zrobić później.
No, żeby było dalej.
No.
Oj, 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 Nadia trafia i Nadia leci dalej. Nadia rzuca kostką, Nadia otwiera odcinek.
Bierz tego swojego grzyba.
I Nadia 6 kroków robi.
Jeden krok.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze dwie szóstki wygrałaś, ej. Łatwo, nie?
Ale to sam frajer.
Antek, losowanie. Jak myślisz, że trafisz?
Nie wiem, dwa.
4. 4 najbardziej się opłaca, wiesz?
Co on ma z tą czwórką?
No ej, on 4 czwórki wyrzucił. A, no i jeśli jest opaska na oczy, jeśli traficie z opaską na oczy, to macie dwa rzuty, to jest opaskę wierzę.
Cztery, tak?
No, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Oj, chyba Ronaldo teraz widzę. Oj, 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 oj. Ty w szkole też masz pewnie dużo czwórek, co?
Nie.
Antek dwa razy pod rząd trafił, stary już.
Ale lamus!
3. Okej. Raz, dwa, trzy. Dogonił Nadię, ty. Dawaj.
Ej, właśnie, bo jeszcze...
O Boże, o Boże. Teraz prezes wybiera drogę nie na skróty, czyli zasłania oczy i jak trafi, to rzuca kostką dwa razy. Jakby rzucił dwie szóstki, to prawie by wygrał. Słuchajcie, słuchajcie, bo tutaj ważna wiadomość. Nie powiedzieliśmy wam, żebyście zostawiali łapeczki w górę, bo 20 tysięcy łapek to robimy kolejny kozacki film.
Ej, ale ja wiem, czemu Nadia tego nie wygra.
Czemu?
Bo co przegrała w poprzeczki? Bilet na mecz!
<laughs>
Ale tam były jeszcze słupki. No i co z tego?
Nieźle. Dobra, Powiedz o subach, prezes. Na pół miliona Nadia cię pokona.
Nie no nie, to jest nierealne. Na pół miliona uczę się salta.
Ej, na pół miliona ja robię w tył, ty w przód. Idziemy do parku trampolin.
Dobra, i robimy takie coś, że tak skaczemy i tak w piątką w locie.
Dobra. Nie no jak?
No normalnie, tak sobie łapy powyginamy.
Ale nie, dobra. Na pół miliona ja robię salto w tył, prezes robi salto w przód.
Ja...
Także klikajcie suby.
Mamo, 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 przepraszam, wiem, że będę tego żałował.
<laughs> Nie no.
Ale wiecie, szpital jest blisko, Sieradz, około 20 km, może zdążymy.
<laughs> No. No.
Na 501 tysięcy subów zostawiamy Nadię w psychiatryku.
I teraz pora na Neymarito. Na obozie był Neymarito. Słuchajcie, oczywiście pozdrawiamy Neymarito. Jeśli to oglądasz, to pozdro. Mam nadzieję, że przyjedziesz na kolejny obóz.
A, i jeszcze pozdrawiam też najlepszego bramkarza Boruca.
Boruca.
Na obozie.
No i co, jeśli wy chcecie poznać Neymarito i Boruca i prezesa i Nadię i Antka i mnie, to wbijajcie na obozejustka.pl.
A, jeszcze kosiarkę w banana. O!
Dobra, dawaj Neymarito.
Ej, to jest daleko w sumie.
No jest. I ja pierdzielę, zrobił to! Zrobił to! I dwa rzuty, i dwie jedynki rzuci jej. I dwie jedynki rzuci.
No. Ja. 4.
Cztery, ale wyżej trzeba rzucać, wyżej.
4. 4. 4.
Uuu, ej, najwięcej kroków.
Nie,
I gość prowadzi, ty. I najlepsze jest to, prezes, że ty masz jeszcze teraz drugi strzał.
To ja już idę na połowę, człowieku.
9 kroków masz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
To musi być w najlepszych akcjach na 2021.
Musi.
Musi być.
I jazda, prezes.
Tak.
Rabona razy dwa, pamiętaj. Nie chcesz?
Uj.
Ej, ale blisko.
Tam.
Wszyscy jesteście na równi, praktycznie prezes teraz wypruł. Chyba że tutaj chcecie może spróbować w ciemno.
Ja próbuję. Daj, ja pierdzielę.
Nie rób, prezes, nie przeszkadza jej. <laughs> Ale jaki unik zrobił ty?
Panie, idź pan.
Dobra, Antek, jesteś gotów? Ale blisko był gościu, naprawdę. Bo za szybko wam idzie, że od koła chyba będą już stópki. Po jednym strzale jesteście w połowie, nie? Dobra, prezes, teraz ty, prezes, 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 prezes. On już chyba nie ma siły gość. A z Rainbow jakbyś trafił stary razy 3.
Serio?
No, z tego, z... No. Dobrze, kontuzja zawodnika, jednego mniej.
A nie.
Teraz Antek, dobra.
O, taką baterię.
Oj, oj, oj!
Jeden rzucił.
No nie, on zawsze czwórki rzuca, bo to jest, Antek to jest czwórkowy uczeń.
Nie no, ja też.
Te rzuty to jest przepowiednia waszych ocen.
To ja będę miał piątki i czwórki. Bądź.
Ten, co ma dobre oceny, ty.
Patrz to.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bo Antek strzela drugi raz. On już może to wygrać. Ja, nieźle. Serducho prezesowi stanęło, co?
Teraz ziomeczki, film 18+. Nie no, prima please. Czekaj, bo ciuruś karnego ma.
Dobra. Reakcja na karnego. Czy obroni?
Patrzcie, jak to rozbija strzała.
Oj, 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 oj.
4! Ja myślałam, że 6 już.
4. Ja też myślałem, że 6. Raz, dwa, trzy, cztery. Gość prowadzi. Nie wierzę. Nie wierzę, że gość prowadzi. Ej, prezes w końcu wygra jakiś odcinek.
Nie w końcu. Gratuluję.
Nie.
Aha, wiesz czego ci na pewno nie gratuluję?
No wiem,
Ja na mecz!
<laughs> Jak nie wiecie, o co chodzi, to nagrywamy to właśnie po tym odcinku, co Tomek wygrał bilet na mecz i prezes wygrał bilet na mecz. I jest to przed meczem. Prezes, co ty breakdance'a tańczysz, ej? Antoneiro i siedzi, ależ piękna poprz i patrz, piłka wróciła. Wysoko. Jedynka.
5!
Raz, dwa, trzy.
Cofaj, cofaj nogę!
No tu musisz cofać, no. Dobra, Antek, okej. Antek jeszcze raz, okej. Ja!
Nawet się nie wystraszyłem. Jo!
Słupek. Oj, oj, oj! Dawaj 6.
Ja jeszcze...
4.
Nie, już powinna być opcja 0 i na powinno wylosować.
4. Albo minus 2.
No.
Minusowe. I dopiero raz, dwa, trzy, cztery. Jakby teraz Nadia trafiła, jakby wyprzedziła wszystkich.
Nie, to przecież będzie tak.
Okej. Antusiek? U fryzjera się było co? Ostatnio chyba? No, fryzurka. O mój Boże, on jest niesamowity, stary. Jak się czujesz, stary, że Antek?
To jest dramat. 1, 1.
2.
2. A to ważniejsze właśnie.
Posłuchajcie, od koła robimy tak, że robimy tip-topy, ale co trzeci są metrowe kroki.
Tip-topy.
Nie takie duże, tylko metrowe kroki, bo tip-topami za dużo by było. Dawaj, Antek. Jak teraz trafisz, to masz metrowy. Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! Dawaj, Antek, no.
To powinna trafić, tylko że nie trafić. 1, 1, 1. Yeah.
3, 3, okej. Czyli robisz 3 tip-topy jeszcze?
Ale masz...
I teraz, jak trafisz, to teraz masz metrowe kroki. Dawaj, Antek, dawaj, Antoneiro.
Czekaj, na razie.
Oj.
Ja się martwię, że ja w ogóle przegram.
No, no słupek.
Zobacz to! Nie. Nie, masz to zobaczyć!
Słupek.
Zobacz to!
Słupek.
Jestem na 100% pewien.
No nie, no słupek, prezes.
No nie, no zobacz to!
Ty nigdy nie jesteś pewny.
No masz to zobaczyć.
Słupek, no to zakład.
Nie.
Jak nie będzie?
To się cofam o krok.
Dobra.
Nie, cofa się do startu.
Nie, cofam się o krok.
Okej.
O krok.
Prezes po weryfikacji VAR cofa się o jedno pole do tyłu. No bo było o jeden krok, tak, bo było słupek.
Krok.
Normalny krok, stary. Nie. Antek, ty mu wymierz.
Nie!
Antek, ty mu wymierz. No.
Posrało cię, gościu. Dobra, do poziomu na dół.
Okej, Nadiowa. Siedzi. W bramkę mówiłem, że siedzi. Co taki smutny jesteś, stary?
Nie jestem smutny, bo wiem, że on nie trafi.
Nie, no prezes idzie do domu.
Nie no.
Chcesz strzelać? Strzelam dalej, bo jestem kozakiem.
Doping, zróbcie doping Nadii.
Nie, traf! Nie, traf.
Ale to dzięki dopingowi. Teraz prezes przegrywa. 5! Raz, dwa, ale szkoda. No nie, na linii.
5.
No już. Chłopie!
Nie, nie!
Chłopie!
To by były.
Dawaj, szóstka i wyprzedzisz Antka. Dwa. Ale peszek.
Co mi to dało?
Nic.
Jak trafisz i dasz czwórkę, to już masz ostatnią poprzeczkę. Nadia, go.
Nie dokopię.
Ja!
Ja!
Jakby trafiła, to GG. Siedzi! Panie. Ja! Trafił!
Metrowe.
O, jak powyżej 4, to gość mam finał.
Nie!
5.
Dziękuję bardzo. To idziesz na połowę sobie.
Ale musisz jeszcze połowę, no.
A jeszcze musisz trafić. No dawaj, licz. Raz, nie, dwa. No dobra, i tak byś ile miał, to i tak jesteś na tym, nie? Na linii połóż, nie oszukuj. Teraz jest taki moment, że jak Antek strzeli, to kończymy ten film. Bo już jest 20.
Także to by było na tyle. Nie zapomnijcie o subskrypcji.
Panie prezes, walczysz jeszcze o trzecie miejsce, stary, o drugie.
A trzecie miejsce też wygrywa, nie?
Nie, trzecie nie.
Jak nie? Powiedzieli, że tak.
Żartowałem.
Dwa razy mówię, że tak.
No nie, żartuję.
Chcesz to? Czego?
Mama cię woła. Stary, do domu idziesz, już siema. Trzymaj się, na razie.
Nie, nie idę.
Jak Antek strzeli, to już jest koniec. Nadia, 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 Nadia. Siup. Nie ma. No.
Ja.
Nadia, co ty Neymara robisz?
Teraz była na 100%.
Było. Możesz rzucić.
O Jezu.
Jeden. <laughs> Oszust.
Czekaj, się rzucę już. Już się rzucę. Nie, nie rzucę jeszcze.
<laughs> Nie ma Nadia. Siedzi. Ale skręciła, jakie ty robisz zakręcone rogale ty robisz, ty. Jakby w bramkę nie trafiacie, XD. Dobra, dajcie piło, ostatnia seria. Okej. Antek prawdopodobnie pierwsze miejsce. Gratulacje. Prezes prawdopodobnie trzecie miejsce. I Nadia...
No weź go.
Jezu, stój!
Weź się. Antek, weź go, ochroniarz. I Nadia drugie miejsce. Gratulacje, nie kopiemy kostki. Nadia trzecie miejsce jednak. Zakopanie kostki. Koniec już.
A to ja drugie, bo Nadia przegrała zakopanie kostki.
Tak, panie prezes. Gratulacje, trzecie miejsce.
No nie być trzeciego miejsca, ale
No jest, no jest. Nadia, drugie miejsce, gratulacje.
Dobra.
Antek. Antka nie ma? No to ja to wezmę, co?
Nie daj. Nie daj.
Zapodasz Antkowi?
No.
Poczekaj, ja też ci zaraz coś przyniosę, dobra?
Co? Co im przyniesiesz? O, 2 ruble. Oto gramy.
Da.
Stonks, profit, profit. Pierwsze miejsce na turnieju. Gratki, gratki.
Dziękuję.
I co mają robić widzowie?
Subskrybować kanał i napisać na dzień jedzie na mecz.
I wbijajcie na Insta, bo konkurs na PS5. Trzymajcie się. Elo.